Drodzy Państwo, witamy w naszej najnowszej serii pięć na pięć, pięć przepisów na pięć dni tygodnia, czyli zdrowe gotowanie z marką Philipiak Milano. Będziemy razem przygotowywać śniadania, drugie śniadania, obiady, podwieczorki i kolacje. Bardzo proste, szybkie do wykonania przepisy z ogólnodostępnych produktów. Przy okazji zdradzę Wam kilka trików na to, jak nie marnować jedzenia. Zapraszam. A dzisiaj zaczniemy od śniadania. Najważniejszy posiłek w ciągu dnia, a ja proponuję arabskie śniadanie, czyli szakszuka. E, w zasadzie są to jajka sadzone w sosie pomidorowym z różnymi dodatkami. Czasami jest to cieciorka, czasami oliwki. Na koniec dodamy trochę świeżej kolendry. Myślę, że bardzo fajny, energetyczny początek dnia. Zaczynamy od krojenia podstawowych składników, takich jak czosnek, cebula, do tego troszeczkę chili dla ostrości i lecimy. Czosnek kroję w plasterki. Kształt nie ma za bardzo znaczenia, ponieważ e, będzie on się dusił w sosie pomidorowym, zmięknie i nie będzie wyczuwalny tak ostry, intensywny smak. Chodzi o wydobycie całej jego słodyczy. Jeżeli chodzi o papryczki, jedna lub dwie z pestkami lub też bez, w zależności czy lubicie Państwo pikantne czy nie. Ja akurat lubię bardzo pikantną szakszukę, więc dwie papryczki chili, grubo krojone razem z pestkami. Podsmażać się będą właśnie z cebulą i czosnkiem, dzięki czemu delikatnie złagodnieją, więc spora ilość nie zaszkodzi. Natomiast cebulę kroimy w pióra, więc na pół odcinamy twardą końcówkę, obracamy bokiem i kroimy. Rozgrzewamy teraz patelnię, na której podsmażymy cebulę, chili i oczywiście czosnek. I robimy to dokładnie w takiej kolejności, ponieważ najdłuższego czasu smażenia wymaga cebula, potem chili, żeby troszeczkę złagodniało, no i na końcu oczywiście czosnek, który łatwo przypalić, więc tutaj ostrożnie, dosłownie trzydzieści sekund, tak żeby się lekko zrumienił i będziemy to gasić pomidorami. Na rozgrzaną patelnię dorzucamy cebulę. Smażąc cebulę w ten sposób, czyli bez tłuszczu, uwalniamy olejki eteryczne, które powodują, że cebula jest ciężko strawna. One się ulatniają, a dzięki temu potrawa jest bardziej przyjemna dla naszego żołądka. Po około dwóch trzech minutach, gdy cebula lekko odparowała, zmiękła i zmieniła kolor na taki jasno złoty, dodajemy chili. Mieszamy i po kolejnej minucie czosnek. Czosnek i dodajemy porządną łyżeczkę mielonego kuminu, który smażąc się razem z cebulą, czosnkiem i chili uwolni w swój wspaniały smak. I na sam koniec zestawiamy patelnię ze źródła ciepła i dodajemy odrobinę oliwy z oliwek. Dzięki temu, że dodajemy ją na końcu, tłuszcz nie pali się na patelni, nie wytwarza szkodliwych związków, a mamy pyszny, oryginalny smak tradycyjnej potrawy.
Dodajemy teraz pomidory. Możemy użyć pasaty, możemy użyć takich pomidorów krojonych lub własnych przetworów. Około dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów pomidorów. Całość mieszamy. Czekamy, by całość odparowała, czyli pozbywamy się nadmiaru wody. Dzięki temu też ta pasta pomidorowa czy krojone pomidory lekko się karmelizują, zyskując jeszcze więcej smaku. Pomidory doprawiamy odrobiną cukru. Pamiętajmy, w naszym klimacie pomidory są dość kwaśne, podczas gdy je gotujemy, ten kwas się wydobywa. Więc żeby ten smak zbalansować, łyżeczka zwykłego cukru. A teraz pokroję uprzednio sparzone i obrane pomidory. Ja bardzo lubię łączyć smak świeżych pomidorów z przecierem, ponieważ dzięki temu danie jest bardziej autentyczne. Przecier zazwyczaj jest wyczuwalny, ale jak dodacie jednego lub dwa świeże pomidory, zupełnie odmieni ten smak. Gdybyśmy wykonali taką potrawę z samych świeżych pomidorów, zajęłoby nam to dużo czasu, żeby odparować wodę w nich zawartą do konsystencji właśnie takiego gęstego sosu. Więc jest to wersja ekspresowa, ale oczywiście jeżeli macie wolny weekend i wstaliście za szybko z łóżka, to proponuję ją zrobić oczywiście z samych świeżych pomidorów. I do tak odparowanej masy możemy już śmiało dodać te duże cząstki pomidorów. Pamiętajmy, by ich zbyt długo nie gotować. Nie chcemy, żeby się rozpadły, nie chcemy, żeby zaczęły puszczać wodę, ale stały się integralną częścią naszego sosu pomidorowego. Jak widać, masa bardzo zgęstniała, tak żeby pomidory mogły się z nią połączyć, musimy dodać odrobinę płynu. A tutaj, co ciekawe, użyjemy zalewy z zielonych oliwek, która jednocześnie doprawi nam danie, doda troszeczkę kwaśnego, e, słonego i gorzkiego posmaku, który ładnie skontrastuje słodycz pomidorów. Nie za dużo, około e, kilkudziesięciu mililitrów, dosłownie pięćdziesiąt osiemdziesiąt, tak żeby pomidory nie były zbyt słodkie. Dodajemy dosłownie kilka oliwek. Nie za dużo, ponieważ są dość intensywne w smaku, a tutaj głównym bohaterem ma być oczywiście jajko i pomidor. Przykrywamy, dusimy około pięciu minut, a w międzyczasie posiekamy trochę świeżej kolendry i zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Drobno siekamy łodyżki, to one w końcu mają najwięcej aromatu, nie warto więc ich wyrzucać. I nieco grubiej górną część, czyli tą delikatniejszą. Sos jest gotowy. I w tak przygotowanym sosie pomidorowym teraz spodnią stroną łyżki robimy zagłębienia.
W te zagłębienia wbijamy jajka. Ja akurat robię śniadanie dla dwóch osób, więc użyję czterech jajek, ale spokojnie możecie użyć sześciu lub ośmiu. Ogranicza Was tylko wielkość naczynia. Pokrywamy pokrywą i dusimy. Dzięki temu białka powinny się ściąć, a żółtka zostaną idealnie płynne. Potrwa to jakieś cztery sześć minut w zależności na jak dużym ogniu gotujecie szakszukę. I zobaczmy, jak się ma szakszuka. Jak widać, jajka się ścięły. Posypujemy teraz świeżo siekaną kolendrą, wyznaczając porcję potrawy. Życzę więc Państwu miłego gotowania i smacznego.